Do końca września w E A Sports F C dwadzieścia cztery chcę wydać sto tysięcy FIFA Pointsów i dzisiaj wydajemy sobie prawie jedną czwartą tej wartości, czyli dwadzieścia cztery tysiące E A Sports Pointsów właściwie, no bo FIFA Pointsów już nie ma. Nieważne, ważne natomiast jest to, że jeżeli pod tym filmem wbijecie szybki tysiąc łapek do góry, to już dzisiaj wieczorem po dwudziestej pierwszej odpalamy streama, na którym wydajemy kolejne dwadzieścia cztery tysiące FIFA Pointsów. W komentarzu dajcie znać, czy wy już gracie i jaki jest wasz najlepszy traf do tej pory. Oprócz tego subskrybujcie kanał, by nic was nie ominęło. A teraz lecimy już z odcinkiem. Pierwszy raz w Ultimate Team. Co, biorę Brazylię? Chyba zawsze brałem tutaj Brazylię. Myślę, że bez zmian. No fajnie, fajnie, Brazylia napastnik. Na start nie dostaniemy nikogo wyjątkowego, chociaż przekonajmy się, kto to będzie. No Artur Cabral. Kurde, jak nie lubię Paris Saint-Germain, takich stroje akurat mi się w miarę podobają, więc weźmy sobie. I dobra, weźmy sobie tego Lincolna. No i fajnie, pierwsze koty za płoty, jak to się mówi. Nie mogliśmy kupić pointsów tutaj w E A F C dwadzieścia cztery przez grę ani przez sklep, ponieważ mam polską kartę. Więc kupiliśmy te pointsy do FIFA dwadzieścia trzy. I czy teraz będziemy mogli je przenieść? To jest bardzo ważna sprawa, nie chciałbym stracić osiemset pięćdziesiąt złotych. Czekaj. Tak, chcę przenieść i przekonwertować moje punkty FIFA Points z FIFA dwadzieścia trzy do F C dwadzieścia cztery. Chcę, prawda? Tak, chcę. Jest! Mamy to! dwadzieścia cztery tysiące pointsów, otwieramy paczki! Eee! Pierwsze historyczne paczki w E A F C dwadzieścia cztery. Pierwsze w ogóle paczki w E A F C, tak? Najpierw podgląd. Najpierw sobie zobaczmy podgląd. Nie mam pojęcia, jak coś tutaj rozpoznawać. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Ale zaczynamy. Czy to nie będzie ta lewa obrończyni Bayernu? Tak, to jest pani Daschenweg. No i bawimy się, no dobra, pierwsza paczka za pointsy. No jest, jest ekscytacja. Zaczynamy. Hiszpania, S P O. No to nie może być chyba nick dobry. No okej, Carles Guild. Dobra, wam oczywiście widzowie na odcinku nie będę pokazywał wszystkich paczek. Pokażę wam tylko te sensowne, najlepsze. A my otwieramy dalej, to jeszcze spora, długa droga przed nami. Portugalia, napastnik, Cristiano Ronaldo, hit. Nie. Gonzalo Ramos, tak? Jaką on ma kartę? Czy ta karta jest sensowna? osiemdziesiąt overall? Nie, on nic nie będzie warty, szkoda. Kolejna paczuszka. Anglia, S O. Gomez? Nie, kto to będzie? Uwaga! Bright osiemdziesiąt pięć, to jest na razie najlepszy traf. Dlatego nie mogłem rozpoznać, jakiego piłkarza trafiłem, bo się okazało, że trafiłem piłkarkę. Jakby miała koleżanka z piętnaście pace'a więcej, to naprawdę super. I to jeszcze Busquets, podwójne ekrany od razu. Anglia, S O. Znowu ktoś z Anglii na S O. Tym razem City. Stones osiem pięć, dobra. Kolejna osiem piątka dzisiaj. Aczkolwiek no nie jestem przekonany, żeby John był coś warty na rynku, no. Ale Ibanez od starterki. Ibanez fajny traf, dobra. Najlepszy traf dzisiaj, widzowie. Natomiast Stones? Stones to jest też jakieś właśnie osiem tysięcy, siedem. Dobra, no walczymy dalej. No jest tutaj walka o jakieś dobre trafy. Van Dijk. Van Dijk. No, niestety nie. Timber, ej, spoko karta do starterków z Premier League. Myślę, że jakieś półtorej do dwóch koła może być warty. O, i Fran Garcia. No Timber dwa koła. Dawać jakieś walkouty pierwsze, no.
Asensio? No Asensio, no. Ładny chłopak z ładnym uśmiechem, ale niestety z niezbyt ładną kartą. A tymczasem Kamerun, S P D, Zambo Anguissa? Zambo Anguissa. Ciekawa opcja do starterków z Serie A na pewno, bo statystyki ma bardzo ciekawe, jak na S P D, jak na taką typową szóstkę. Wręcz idealny do starter składu. Czy jest coś warty kolega Zambo Anguissa? No sześć tysięcy monet, spoko. Francja, to jest zawsze nadzieja na coś dobrego. L S, Real Madryt. No właśnie tak się spodziewałem tutaj kobiety, bo coś nie kojarzyłem, że Vini miał francuskiego kolegę na lewym skrzydle. Ona coś warta? No dwa i pół koła, bo dużo pace'a, nie? Dobra, skoro jesteśmy już w połowie openingu i średnio nam to wychodzi, to przejdźmy do czegoś, co ostatnio wychodziło nam lepiej, czyli do obstawienia kuponu na Superbecie. Ostatni kupon wyświetla wam się w tym momencie na ekranie, wygraliśmy. Dzisiaj przechodzimy do kolejnego kuponu na ten weekend. W pierwszej kolejności przenosimy się do Premier League i tutaj obstawiam sobie czysty Manchester United. No czerwone diabły muszą się w końcu przełamać, a z kim jak nie z Burnley, które gra ostatnio fatalnie. Teraz przeskakujemy już do Hiszpanii i interesuje nas tutaj mecz Almerii z Walencją i tutaj stawiam sobie iks dwa na to, że Walencja wygra lub zremisuje ten mecz. No Almeria jest naprawdę fatalna, jeżeli dobrze pamiętam, to w pięciu spotkaniach zdobyli zaledwie punkt w tym sezonie La Liga. No, a naszym ostatnim przystankiem na tym kuponie jest włoska Serie A, a konkretnie to spotkanie Torino z A S Romą. Tutaj obstawiam sobie zwycięstwo lub wygraną gości. Myślę, że zagramy sobie tak jak ostatnio, za pięć dyszek do wygrania sto pięćdziesiąt trzy złote, łączny kurs trzy czterdzieści siedem. No stawiamy to i mam nadzieję, że będzie zielono tak jak ostatnim razem. A skoro już jesteśmy na Superbecie, to nie mógłbym wam nie powiedzieć o promocji, w której możecie wygrać Fiata pięćset na rok za darmo. Zabawa skierowana jest zarówno do nowych, jak i stałych klientów. Jedynym warunkiem wzięcia udziału w naszej akcji jest posiadanie konta w Superbet. Szanse na wygraną czekają codziennie w naszych darmowych grach Super Spin oraz specjalnych edycjach Super Game. Super Spin to nic innego jak kręcenie kołem za darmo każdego dnia, aby wygrać. A zasady trybu Super Game również są bardzo proste. Wszystkie linki do Superbetu znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie, aby przy rejestracji użyć kodu ADRYANHD. Cała oferta jest skierowana oczywiście tylko i wyłącznie do osób pełnoletnich i pamiętajcie, grajcie odpowiedzialnie, ponieważ nieodpowiedzialna gra może prowadzić do uzależnień. A teraz lecimy już z paczuszkami w FIFA. Brazylia, o, S P O, o, aha, Inform, o, pierwszy inform dzisiaj. Chociaż tyle, właśnie coś mi się nie pasowało z kolorami w tle. Czyli to jest najwięcej warta karta, bo Quixel warty dziesięć tysięcy. Dobra, no jeszcze dziesięć koła, to jest dużo, to jest dużo FIFA Pointsów. Naprawdę się może jeszcze dużo wydarzyć, dlatego ja dalej jestem pozytywnie nastawiony do tego, co tu się dzieje. Tym bardziej, że mamy prawą pomoc z Bayernu i to jest Leroy Sané. Nie wiem, czy to nie będzie najdroższy traf dzisiaj. No, nie jest to najdroższy traf dzisiaj, ale siedem tysięcy jest. No walczymy dalej z tymi paczkami, no, za nieubłaganie nic nam nie chce oddać. Będzie Eric Garcia? Nie! Irene Paredes. No i to jest właśnie plus nierozpoznawania walkoutów. Potem się można miło zaskoczyć. Szkoda, że pani Irene ma tylko sześćdziesiąt dziewięć tempa, ale to jest najwyżej oceniona karta dzisiaj. I jeszcze Walsh osiem pięć w jednej paczce. sześć i pół tysiąca niby, ale overall. Overall przyjemny. Dobra, bawimy się dalej. Niemcy. Prawa pomoc. Czy to może być ktoś dobry? Znowu Sane? Co ty gadasz, że drugi raz Leroya trafimy?
Dokładnie. Dajcie coś jeszcze lepszego niż ten inform, który był. Haaland! Prawie, ale Ødegaard. Ty, Ødegaard! No to musi być Ødegaard. Nie, no no. Zaczęło się, oficjalnie się zaczęło. Trollowanie kartami zawodniczek, których nie znamy. Neymar. Vinicius. Martinelli. No dobra, Gabriel Martinelli powinien też coś tam kosztować. Uuu. Uuu. Myślałem, że będzie tańszy Martinelli, a to proszę, prawie dwadzieścia tysięcy. Mamy! Mamy najlepszy traf dzisiaj. Dobra, ostatnie tysiąc F P, bo sześćset zostałem jeszcze na drafciki. Koulibaly chyba. Ciekawa karta na pewno do składów z Ligi Saudyjskiej. Troszeczkę pejsika zabrali niestety Senegalczykowi, ale czy on jest coś warty? No, no, no niecałe trzy koła, nie? No i ostatnia próba na dzisiaj trafienia czegoś dobrego, widzowie. Son. Otóż nie. No i dobra, to koniec otwierania za FIFA Pointsy w tym odcinku, ale mamy jeszcze paczki za ważne mecze, które już za sekundę otworzymy, ale najpierw przejdźmy sobie do małego podsumowania. Po wydaniu tych pierwszych dwudziestu czterech tysięcy FIFA Pointsów na moim koncie mam dwieście piętnaście tysięcy siedemset monet, co możecie zobaczyć w prawym górnym rogu. Posprzedawałem sobie te najlepsze trafy z dzisiaj, czyli na przykład dwa razy Leroya Sané po dwanaście tysięcy monet, Gabriela Martinellego za dwadzieścia dwa koła i tak to w tym momencie wygląda. Do tego doszedł na przykład jeszcze Quixel tego trafionego Informa i stąd wzięło się kolejne dziesięć tysięcy, ale oczywiście to nie wszystko, ponieważ w klubie mam aż czterdzieści trzy strony złotych rzadkich i złotych nieświecących kart i przyjmując, że te karty quickselowałbym lub sprzedawał średnio po trzysta pięćdziesiąt monet, to moje konto powinno zasilić dodatkowe co najmniej sto pięćdziesiąt tysięcy końców, a myślę, że jakbym tak się wysilił i powystawiał odpowiednio te karty, to na spokojnie dobijemy łącznie na moim koncie czterysta tysięcy monet. Co byście robili z taką kwotą na tym etapie gry? Kogo byście kupili do składu na moim miejscu? Dajcie znać w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia, jak zbudować mój pierwszy tak naprawdę starter skład. Póki co to wygląda tak, no ale oczywiście zakładam, że żadną z tych kart tak naprawdę nie będę grał. Strefa komentarzy jest wasza, a teraz lecimy z tymi paczkami za ważne mecze. No zazwyczaj za te pierwsze ważne mecze w grze coś tam udało mi się trafiać już na początku gry. Tutaj spokojnie, to nie jest Valverde, chociaż po zobaczeniu środkowego pomocnika i flagi Urugwaju myślałem, że to może będzie pomocnik Realu, ale nie, nie, nie. Kolejna paczka, mieszana paczka piłkarzy, no tutaj już tym bardziej bym się niczego specjalnego nie spodziewał. Zresztą jako pierwsza pokazuje nam się w ogóle... Aha, brązowa karta, <laughs> nieważne, nie wiem po co w ogóle to oglądam. Mieszana paczka piłkarzy Prime teraz, no to może coś lepszego tu ujrzymy. Włochy P P, no to chyba nie może być nikt ciekawy. Aston Villa, ojejku, nie mam pojęcia.
Kim jest ten zawodnik? Zaniolo, a no tak, no tak, grał, grał przeciwko Legii. No i w ogóle to spotkanie Legii, nie wiem czy oglądaliście, ale ja oglądałem, jestem zachwycony. Dawno nie oglądałem tak dobrze grającej polskiej drużyny, która tak w sumie nie wyglądała w ogóle jak polska drużyna na tym boisku. Naprawdę brawo dla Legii. A teraz lecimy z kolejnymi paczkami. Niech to będzie mała złota paczka piłkarzy Prime. Tu mamy już gwarancję overalla osiemdziesiąt plus, więc może coś ciekawego się podzieje. Brazylia S P D i to będzie ktoś z Sewilli, czyli chyba Fernando, o ile się nie mylę, no dokładnie tak, czyli znowu w sumie nikt ciekawy. No i kurczę, ostatnia szansa, żeby za te ważne mecze coś fajnego wypadło. Czy ta paczka nas uratuje? Anglia na S P D ku to nie wygląda najlepiej, chociaż nie wiem ile będzie tutaj overalla, bo to jest chyba kobieta i to jest Walsh osiemdziesiąt pięć. No dobrze, overallowo spoko, ale cenowo pewnie nie najlepiej, ale jeszcze jest Lucas Hernandez i to wygląda naprawdę solidnie. Jak na taką zwykłą paczuszkę jest naprawdę ok i, i z tego Lucasa, który kosztuje te niecałe trzy tysiące monet, można być zadowolonym. Wam przypominam, stream dzisiaj w piątek wieczorem w dniu publikacji tego materiału, także koniecznie wbijajcie, otwieramy kolejne paczki, a tymczasem to na tyle. Trzymajcie się, cześć!